Witamy. Mamy 12 maja, godzina po 6 rano. Przyjechałem sprawdzić, jak ten beton. Wczoraj wieczorem jeszcze przyleciałem podlać. Tutaj grawitacyjnie puściłem wąż z Mausera, bo sobie woda delikatnie leciała. Tak to wygląda. Mamy małą niespodziankę. No trochę brakło nam betonu. Zamówiłem 12,5 metra. Ponad pół metra w zapasie. No tutaj, tak jak widać, mamy braki, ale to pójdzie trochę więcej zaprawy, najwyżej przy murowaniu pierwszej warstwy. No i tutaj delikatnie na kominie. No ale myślę, że nie jest źle. Jest takie mleczko delikatne. Tutaj jak widać. Zaraz wezmę to podleję. Byli wczoraj elektrycy. Nie założyli mi tego licznika, gdyż nie mieli tego swego bezpiecznika, bo poprzednia ekipa nie zostawiła tego. No i tak to wygląda, ten fundament. Myślę, że nie jest źle. Tragedii nie ma, chociaż małe niespodzianki były. Zobaczycie na poprzednim filmie, jak ktoś ogląda, jest ciekawy. Zapytacie się pewnie, czemu takie długie te bednarki. Rozmawiałem z elektrykiem. I elektryk powiedział, że uziemienie, tak jak jest, zostało do zbrojenia owinięte w koło. Każdy drut został przyspawany. No i on musi iść 4 metry od budynku, zakopany w ziemię. Po przeciwnych stronach musi być to. Może być na każdym rogu, ale to wystarczy, że będzie po przeciwnych stronach. Nie? Na rogi zbrojenia zostały też zespawane ze sobą. Znaczy zespawane. Są hefty takie po 2-3 cm. Każdy drut, żeby było przejście. Wczoraj jeszcze, tak jak mówię, to zlałem. Tragedii nie ma, widzę.
Tak myślę, sami ocencie. Tutaj trochę wyparło. Ciutkę. Ale tak to jest dobrze. Był kierownik, odebrał zbrojenie. Powiedział, że książkowo, że on tu nie jest potrzebny, ale jak to żarty żartami. Coś jeszcze miałem powiedzieć. No teraz będzie jeszcze dzisiaj, niech te szalunki pobędą, jutro się je zdejmie. Zaraz wezmę z Mausera trochę tej wody, co tam mi zostało, zleję i napełnię pompą głębinową do Mausera. Mam nadzieję, że dzisiaj ten prąd będzie w końcu. I tak to wygląda na dzień dzisiejszy. Dzisiaj jeszcze mi zostało zapłacić za ten beton. Jakiś kosztorys wam później jeszcze zrobię, żebyście wiedzieli, jakie są koszta. Mianowicie takich tej ławy, tego budynku wstępne. Tutaj w tych miejscach to później będę lał. Znaczy po wyciągnięciu ławy, znaczy desek. Jeszcze może dzisiaj się przeleci, sprawdzi niwelatorem. Na razie nie mam czasu tak zbytnio, dlatego tak rano przyleciałem. Też nie chciałem bardzo i sąsiadom hałasować, bo to też trzeba być człowiekiem. Może ludzie sobie lubią dłużej pospać. Tak jak widać.
Za chudziaka, tam 4 metry wziąłem tego chudziaka, trochę może za dużo. Żeśmy się z żoną trochę umordowali. Bo trzeba było trochę go, tak jak tutaj widać, i tu wyciągnąć. To zapłaciłem 1200 zł. Nie wiem, czy mówiłem. I tak to na dzień dzisiejszy jeszcze wygląda. Dzisiaj sobie damy. Akurat dobrze, że przyjechał szwagier. Pomógł. Fakt faktem, nie oceniajcie go za bardzo. Bo to jest człowiek po udarze. I wiadomo, no, chce pomóc. Dzięki Bogu jakoś funkcjonuje. Lepiej, gorzej, ale człowiek żyje. No, życie każdemu się układa inaczej i tak dalej. Robił człowiek na budowach, chłop też lekkiego życia nie miał. A dla niego siedzieć w domu to podejrzewam, że woli spędzić gdzieś tam na budowie. No wiadomo, jak ktoś lubi pracę, a odciągnąć go później od tej pracy, to jest naprawdę ciężko. Jak już będą wyjęte te deski, to wtedy się będzie tutaj zlewać, żeby zamulić. O, już chyba tego Mausera wody brakło. Tam zaraz jeszcze doleję. Tylko go napełnię. Nie chcę tej głębinowej tej pompy męczyć.
Gdyż pod tym wężem ona... Naprawdę ten wąż jest aż tak twardy, że nawet nie idzie go ścisnąć pod tą pompą głębinową. Będą małe zmiany z tą pompą głębinową. Kupię falownik, który można w nim ustawić ciśnienie, jaką ma generować pompa i nie pracuje cały czas, nie? Nie trzeba ją pilnować, żeby włączyć, wyłączyć. Idzie, wyłączę na razie. Później jeszcze się usłyszymy.